Kartonowi policjanci. W porównaniu do Rumunii to luz.
Nic jest.
No. Ale coś musiało w końcu być. Nie mogło być tak pięknie, że droga idzie prosto. Ale droga na klimacie na maks. No, woli z tobą niż ze mną. Woli prowadzić, a nie nawigować. Kto kierowcą jest?
No, jedź sobie.
No, to już jest zielone. Ale tam jeszcze płonęło. Jest różnica. Patrz, jakie to jest powypalane wszystko.
Dobra, wjechaliśmy do jakiejś wioski. Mandarynki, zobaczcie, ile mandarynek. Same mandarynki. Tutaj panie do nas machały. I tak na swojsko sobie będziemy siedzieć. Zamówiliśmy kurczaczka, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale jest bardzo swojsko. Lubimy takie klimaty. Jak już za długo jesteśmy w mieście, to jak najbardziej lubimy taki klimat. I nasz dzisiejszy wiejski obiadek.
A to jest kurwa taki gęsty.
Kurczak i sałatka pyszna. A dzisiaj stoimy sobie tak na dziko. Na dziko z Afriko. Ekstra jest. Idź tam, zobacz, no. Szybko idź, zobacz. Marhaba.
Merhaba. No, i to jest chyba nasza miejscówka, co?
Tak.
O, i łódki będę sobie oglądać.
Ciolo, czy ty jesteś mądry? Ciolo chce integrę. Próbuję ci to dosadnie przekazać. Ale byś se tu jeździł, co? Jakbyśmy mieli integrę. Ale byś se tu jeździł. No chodź.
Dobra, pojechaliśmy z tamtej miejscówy, bo wiało i zanosiło się takim strasznie brudnym kurzem. Strasznie się tam kurzyło. Okropnie. Coś takiego jak tu, takim piachem szarym. Stwierdziliśmy, że to bez sensu, będziemy wszystko mieli w środku, a już przeżywaliśmy to na rajdzie. I pojechaliśmy trochę dalej. Do, nie pamiętam jak się, do Uren. Uren, coś takiego. Czy Orun, nie wiem. Uren, tak mi się wydaje. I stoimy tak sobie na dziko ze Friko też. Tam jest dużo kamperów, campervanów przyczep. Znaczy nie dużo, ale stoi parę. Widać, że raczej stoją tu na dłużej, że po prostu mieszkają sobie. Taki skłocik tam jest. Ale no my nie lubimy takich miejsc. Raczej wolimy gdzieś sami. Bardziej na odludziu. I te góry, i te palmy, i jest pięknie. No, dobra, to można otwierać piwko i odpoczywać. A gdzie jest Ciolo? Gdzieś tu był. Już go nie ma. Poszedł zwiedzać, eksplorować nowe miejsce poszedł. Tak. Pięknie. A tu jest napisane, że nie można piknikować i rozstawiać namiotów, także my się nie zaliczamy, nie będziemy piknikować, robić grilla, ani ogniska, ani rozstawiać namiotów. Tak właśnie nazywa się to miasto. Fajnie, <laughs> są palmy. Jest marina i są, moi kochani, góry. Jest Ataturk również. Tak, ten turecki słynny gościu, którego bardzo tutaj szanują. Bardzo dużo zrobił dla Turcji. Jest wszędzie. Ale jest pięknie. Idę zobaczyć na marinę, no bo jest w sumie dopiero 5:00, więc nie ma co siedzieć w aucie. A poza tym, no, chciałam coś tam wam pokazać, nie? <laughs> Więc idę. No i dalej, same bary. A tu na plaży płonie ognisko na taszce. To jest klimat.
Słoneczko zachodzi. Tutaj ludzie sobie stoją w marinie. Tyruryruryru. A tu jest Migros. Wychodzi sobie z jachciku. Tiruriru. I proszę bardzo, sklep spożywczy. No i dolo. No i pięknie. Bardzo fajnie to wygląda. Stoją jachcikami sobie. Fajnie mają klimat tutaj, fajnie. Zachód jest piękny. Ale jak jest wielkie słońce. Kachny. Podjarany jest nową miejscową jak zawsze. A dzieciaki tutaj łowią ryby. No jest mój piękny. Ej, gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Co, misiu? Co, mój misiu? Słodki. Hej. Cześć, słońce. Jak ci się podoba? Dzieciaków dużo, co? Biega.
Falling on your feet, do you finally see what you're missing? You're just one lost soul here to break the mold. When you see me, do you believe in a higher love? Somebody let the sun come up again.
Pazury są skrobane. I co? Jak ci tu widzi? Tam możesz iść na łódki, wiesz? Tam zobaczyć. Chodź, chodź, Ciola. No i tak sobie stanęliśmy.
Bo jechaliśmy w sumie na miejscówkę na plażę. Oczywiście z Park for Night i było pokazane, że jest mnóstwo miejsc do stawania, ale na przestrzeni czasu chyba jednak się to zmieniło. I tych miejsc już nie ma, są zagrodzone płotami i tak dalej. I trafiliśmy w końcu do miasteczka, a że zjedliśmy słabe śniadanie, szybko wyruszyliśmy. Hello. Stwierdziliśmy, że zjemy jakieś śniadanie i zobaczymy, co dalej. Robi się fajnie ciepło. No i taki jest fajny klimat. Tam Ciolo sobie biega. Stawimy mu drzwi otwarte, niech trochę połazi. A my pójdziemy coś wszamać. Dobrego. Hej, misiu. Trochę przejechałeś drogi, co? Jest jeszcze wcześnie, żeby cokolwiek kupować. Więc wzięliśmy sobie po toście, bo nie ma na razie jeszcze nic innego. I hej! Jak zwykle, mizianko. I Paweł wziął soczek do śniadanka. Ucieka od kamery. A ty! Aha, no i zostajemy tu na noc. Jedną noc sobie tu zostaniemy, zobaczymy, obczajmy, co tutaj jest w tym mieście. Zapłaciliśmy 35 lirów za dobę, więc jest spoko. A ja później pokażę wam miasto. Zostańcie ze mną. <laughs> Mamy soczki i zaraz będą tosty. <laughs> No i mamy nasze tościki. Obstawa. Musi być. Dobra, pyszne śniadanie mamy ze sobą. A może wybiorę się na jakiś rejsik, bo jest ich tutaj trochę. Tutaj pan się rozkłada, będzie soki robił. Tutaj są takie wycieczki właśnie. O, idę zobaczyć dalej, <clears throat> jak to tam wygląda. No i w sumie fajnie by było popłynąć taką wycieczką. Pokazać wam. Marhaba. A wygląda, nie?
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapek w górę, pozostawienia komentarza z opinią na temat odcinka, no i subskrypcji, które pomagają mi się rozwijać. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!